Tak wybuchowa siódemka wabiła dziś gimnazjalistów.
Wszyscy uczniowie na chemii oczekują właśnie czegoś efektownego, efektownej reakcji, wybuchów, płomienia i tak dalej. I to jest to, co dzisiaj przygotowaliśmy, to dokładnie prezentujemy, że chemia może być ciekawa, nie nudna, tylko tablica i kreda.
Oręż przeciw nudzie siódemka wyciąga podobno na co dzień. Dziś, w dniu otwartych drzwi, dała temu dowód.
Organizacja tych nauczycieli i są tacy otwarci też dla uczniów i z podejściem są fajnym.
Szkoła mi się bardzo podoba. Generalnie, jeśli miałabym polecić, to naprawdę mogę z, z czystym sumieniem.
Swoją szkołę polecali dziś gimnazjalistom zaprawieni w bojach licealiści.
Nie, nie, nie. Nawet w trakcie, w trakcie roku szkolnego można też.
Siódemka prowadzi nabór do siedmiu klas. Od września chce przyjąć około dwustu nowych uczniów.
Przyszłam tu, bo chciałabym tu do szkoły chodzić. No i bardzo fajna szkoła, mają tu dużo profili.
Wśród nich akademicki, humanistyczny, biomedyczny, językowy i, co wyróżnia siódemkę, trzy klasy sportowe.
Lubię sport, jak widać, robię to, co robię. No i szkoła bardzo mi się podoba, jest super.
Ze sportowej bazy szkoły mogą korzystać wszyscy uczniowie, również z klas o tradycyjnych profilach.
Hali sportowej, sali fitness, siłowni, basenu. Są pod opieką trenerów, biorą udział w licealiadzie, osiągają też wyniki sportowe, czyli na przykład odgrywa, odkrywają w sobie pewne pasje, o których nie wiedzieli.
Sportowcy też pracują i trenują na dogodnych warunkach.
Bierzemy pod uwagę tutaj ich obciążenia, współpracujemy z trenerami, ustalamy, ustalamy i dostosowujemy pewne terminy właśnie do, do ich siatki treningowej czy do wyjazdów.
Rekrutacja w siódemce rusza już jedenastego maja.